Siemanko, dzisiaj taki problem z Seicento, ponieważ sprzedawca tutaj właśnie coś napomknął, że nie działa szyba pasażera. Otóż idzie w dół, lecz do góry nie. O, idzie. O, i idzie, działa. Dół. O. I już do góry nie idzie, czyli raz działa, raz nie działa. I przeglądając te fora, grupy wszelkie, wszyscy mówią: wsadź do ryżu. Silnik stuka, wsadź do ryżu. Nie ma zbieżności, wsadź do ryżu. Coś tam stuka w zawieszeniu, wsadź do ryżu. Nie działa radio? Jak u mnie, wsadź do ryżu. No, zobaczymy. Zobaczymy. Wyjmę sobie ten przełączniczek. Mam tutaj nożu takie fajne. Nożu. Ten przełącznik weźmiemy. Jak on wyłazi. Dobra, mam. A, i tu jest i tu jest te. No i dobra. Wezmę to, odpinam. Idę do domu i włożę do ryżu. Zobaczymy, czy coś pomoże. Do ryżu wsadź. No, zobaczymy, co ci ludzie z for, z grup mówią. Czy mają rację z tym ryżem. A no właśnie. Dobra, mamy tutaj ryż. Wkładamy przycisk. No i niech tak pobędzie. Dzień. I zobaczymy. Przykrywam to czymś. Jutro przyjdę po to. Niech se leży. Dobra, minął cały dzień. Rano, poranek. No, widać, że się nic zbytnio nie zmieniło. No, tak jakby, może trochę. Dobra, muszę z tego ryżu otrzepać to. Dobra, idziemy do samochodu.
Idziemy do szejaczka. Szyba wciąż o poranku tutaj zategowana. Dobra, nie będę wkładał, bo nie wiadomo, czy działa. Zapłonik. Szyba w dół. O, działa. O. Na razie działa, ale przed włożeniem w ryż to też tak. Raz działała, raz nie działała. Dół. Działa. Naprawiło się. Czyli dobrze mówili, że wsadź do ryżu. Widzicie? Więc już kolejna rzecz naprawiona. Dzięki kolegom z forum, z grupy. Dobrze, że często piszą wsadź do ryżu. Zobaczcie. Dół, góra. Kurczę, wkładanie do ryżu różnych rzeczy naprawdę działa. Pozdrawiam. Siemanko.